Manko!
Witajcie na kanale PikaTube. Dzisiaj jesteśmy w komplecie, czyli we dwóch i kontynuujemy przepałkę z najnowszego dodatku Shrouded Fable.
Witamy Was spod pikatubskiego sztandaru. Dziś zbatlujemy się na wszystkie puszki ze Shrouded Fable. Każdy z nas po 5, czyli łącznie 20 boosterów w grze.
Mam nadzieję, że te puszki okażą się trochę bardziej łaskawe niż poprzednie boksy, które miałem okazję przepalać na kanale. Swoją drogą, w tajemnicy powiemy Wam, że przepalaliśmy też trochę poza kamerą i również nie dropiło to za dobrze.
Słabiutko, tak. Ja pozazdrościłem Pawłowi, również kupiłem sobie boksa z Greninją i tego drugiego z tymi ładnymi promówkami i no nawet nie będę Wam pokazywał, co tam wypadło, żeby nie psuć Wam humoru.
Przepalaliśmy też ETB-ki i również nie dropiły, więc mamy nadzieję na przełamanie.
Tak jest, dzisiaj odkuwamy się za wszystkie czasy i Shrouded Fable dziś na PikaTubie zacznie dropić.
Lecimy na stół! Jesteśmy już na pikatubskim stole do przepałki.
Oh yeah!
Mamy tutaj wszystkie puszeczki. Może powykładam je.
Parami.
Wychodzi na to, że tak.
No i pięknie. I teraz obdzielamy się tym, rozpakujemy sobie to szybciutko, żeby zrobić tu trochę przestrzeni i naparzamy się.
Lecimy, lecimy.
To co? Myślę, że tak po prostu stronami sobie je weźmy. O.
Już pomieszałem pewnie, ale to nic.
To nie ma żadnego znaczenia. Liczy się dobra zabawa, wiadomo.
W środku każdej puszki mamy naklejkę oraz taką karcioszkę. Ale tym zajmiemy się może na samym końcu. Pokażemy Wam, jak to wygląda w całości. A tak poza tym dwa boosterki ze Shrouded Fable.
Tak jest, łącznie 20 po 10 na głowę. Szybkie zasady pojedynku, oczywiście tak jak zwykle, fularcik za 2 punkty i eksiak za punkt i Ace Speki również za punktów 2.
Brzmi uczciwie.
Cały obrazek złożony z kart puszkowych mamy już na stole. Wygląda on następująco. Do tego oczywiście takie same naklejki w każdym wzorze. To sobie chowamy, to nas...
Swoją drogą odpakowywanie tych puszek to zawsze jest dla mnie dręka.
Tak, jest to męka. Ja tutaj sobie po kolei te boostry podzieliłem, jeśli chodzi o puchy.
A ja zrobiłem po prostu kubkę i będę sobie z niej czerpał.
10 po jednej, 10 po drugiej. Zaczynamy!
Lecę z pierwszym boosterem, zwłaszcza że do przepalenia jest sporo.
Tak jest, chwilę to potrwa.
A co za tym idzie? Dużo dropów. Miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie.
Oh yeah! No wreszcie mogłoby to Shrouded Fable zacząć dropić, bo już trochę mnie to wkurza.
A dodatek dopiero co wyszedł.
Wszystkim dropi, wszystkim dropi, a u nas tak jak zajął.
Jak na złość.
Tak jest. Po prostu nic nie chce wypaść ciekawego.
Tak jak teraz na przykład. No nic nie chce wypaść, po prostu.
No i 0 punktów po W pierwszym twoim boosterku.
Wypadałoby w końcu coś wygrać w tych pojedynkach, bo chyba się nie zdarzyło do tej pory, a
Życzę ci tego jak najbardziej. Tylko żeby to było zwycięstwo w dobrym stylu,
trochę tych pikatubskich <laughs> batli już mieliśmy.
takie 10-9, a nie 2-0. A tymczasem rewersik, Tapu Bulu rewersik i holóweczka.
Na razie <laughs> idziemy łeb w łeb.
Tak jest.
Ale to dopiero pierwszy booster, więc teraz musi być lepiej.
Niestety. No, powinno, powinno. Mieszane mam uczucia co do tego Shrouded Fable. Tak jak mówiłem, zaczyna mnie wkurzać, a dopiero co wyszło.
Mało karcioszek, więc dużo powtórek, jeśli chodzi o bulk. Raczej pootwiera się trochę tych boosterów i już tak naprawdę nic nie może człowieka zaskoczyć. Energię holo nawet chyba nie wspominaliśmy, czy w jakkolwiek sposób się w pojedynku liczą. Pół punktu, nie wiem.
No, myślę, że <laughs> nie ma co sobie nimi zawracać głowy.
Albo warto to ustalić teraz, bo to wiesz,
Energia holo to jest taka rzecz, która wkurza jeszcze bardziej, bo nie dość, że nic się nie trafi, to jeszcze jest ta energia holo i no przecież to drop, no przecież drop. No gdzie to drop? Jaki to drop? Ileż można tych energii, ludzie kochani.
to jest taki półdrop, dlatego pół punktu może.
No, niech ci będzie. Niech będzie pół punktu na dobry początek. Może akurat coś z tego będę miał więcej roboty z wpisywaniem tych połówek.
Przynajmniej przez chwilę wygrywam.
O!
O i proszę bardzo, nawet takiego chyba nie widzieliśmy jeszcze.
<laughs> Jest Ace Spec.
Nice.
Pięknie. Strefa neutralizacji. O!
O, ho, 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 ho.
Jest podwójny drop i to jaki?
Ładnie, ładnie.
O kurczę, w złym momencie chyba powiedziałem, że to nie dropi. Chyba w złym.
Mi nadal nie dropi, także ja się zgadzam, ja się zgadzam.
Spokojnie, jeszcze dużo boosterków przed tobą.
I 4 do pół.
A ja tymczasem...
Ace-Spec są za 2, tak? Dobrze słyszałem?
No tak mi się wydaje, czy nie? Czy za jeden, czy za półtorej.
Ja bym za jeden dał, ja bym za jeden.
Dobrze, niech będzie 1, 3 do pół w takim razie.
Zostawmy jednak te 2 punkty dla naprawdę fajnych kart full artowych.
No dobrze, no dobrze, może i tak, ale ta karta, no naprawdę, naprawdę ładna.
Ta karcioszka super. I to chyba nawet ten taki grywalny poks z tego dodatku, z tego co mi się obiło pikatubskie uszy.
Bardzo mi się podobają te puszki już.
<laughs> No to chyba najlepszy drop w sumie do tej pory ze wszystkich produktów, jakie otwieraliśmy.
O właśnie.
Tapu Bulu, no, to jest mój ulubiony Pokémon po tym dodatku.
Persjana chciałbym bardzo dropnąć, tego full artowego, przepiękna karta.
Kto by nie chciał, kto by nie chciał.
W zasadzie to tylko tyle mnie interesuje na tą chwilę ze Shrouded Fable.
No to nie masz aż takich wygórowanych oczekiwań.
Jadę dalej, czwarty boosterek chyba mój, czy trzeci, nie wiem. Trzeci.
Wydaje mi się, że
Trzeci, chyba trzeci.
tak. <laughs>
To tym lepiej.
Bo jeszcze dużo emocji przed nami.
No tak, jeszcze trochę bym tu chciał podropić dzisiaj. O, na przykład, <laughs> na przykład.
Na przykład.
A tymczasem
Sylveon w rewersie.
i niestety holóweczka i energia zwykła.
No ta holówka też często wypada. Może ja cię energiami po prostu rozjadę dzisiaj.
Może i tak. No jeszcze, wiesz, jeszcze z 6 i będzie remis. Nie, nie, no z 6 to już będziesz wygrywał.
No, też.
Przy 5 będzie remis.
No widzisz, da się to zrobić.
Myślę, że na luzie z tym dodatkiem.
Bardziej się da to energiami załatwić niż full artami, z tego co zauważyłem. No ale nie uprzedzajmy. Może akurat i mi coś dropnie Absol w rewersie.
Rewersik! O! Jest full arcik!
Wywołałem full arta.
<laughs> Pięknie, a ja tutaj też powiem w tajemnicy, że wypadła mi ta karta z ETB-czka.
Ładniutki. O proszę bardzo.
Tam też za wiele nie wypadło. Była właśnie ta Janina, był Ace Spec i tam ze dwa EX-y bodajże zwykłe. No a tymczasem mamy 2,5 do 3.
Niech o wartości tych holoenergii mówi to, że nawet nie sięgnęliśmy po koszulkę. <laughs>
<laughs> Nie no, no po prostu, no nie, dajcie spokój. I też te holo energie ze 151 podobały mi się bardziej.
Mi też zdecydowanie.
Tutaj to fajnie gra w rewersach ten wzorek, to jest naprawdę ciekawe, ale na energię...
Nie robi jakiegoś wrażenia.
Tak, tak. A najfajniejsze były te takie energie, które miały takie holomotywy w kształtach energii.
Nie świeci się to za bardzo, nawet za bardzo.
Miau! Rewersik! O!
Okidoki.
Okidoki. I to jest właśnie Okidoki, wypadł mi również z ETB-ka, także <laughs> znamy gościa. Swoją drogą fajowy i swoją drogą bardzo ładny jest fularcik z Okidoki. Chciałbym go ustrzelić.
Czyli eksik, czyli punkcik na twoim koncie.
Tak jest. Czyli punktów mam 4 w tym momencie.
A ja 2,5.
2,5, 2,5.
Wywalczyłem sobie połóweczkę.
2,50.
Może wyrównam, może nie będzie.
Oby, oby. No chciałbym tutaj zaciętej walki.
Jakbym wygrał pół punkta, to by było już...
<laughs> No tak, to by było decydujące.
Ej, niestety. Nawet pół punkta się nie udało wyrwać.
No dobra, to jadę z boosterkiem piątym i zaraz będziemy w połowie.
Na razie nie jest źle w zasadzie. Jak na ten dodatek, to myślę, że jest ok.
Nie, nie, myślałem, że będzie gorzej. Tak. Całkiem nieźle.
Zwłaszcza ten dropik załatwia trochę sprawę.
Zwłaszcza, że jeszcze zaraz dropnę jeszcze coś.
A, no to przepraszam bardzo.
Więc to już w ogóle wtedy będzie super opłacalne. Rewersik!
No nie teraz chyba. O, okidoki!
<laughs>
<laughs>
Okidoki number 2 i jeszcze energia holo.
O, jeszcze pół punkta. Oj, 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 oj.
1,5 punkta w tej rundzie. No, załatwiłem cię twoją własną bronią, <laughs> energią holo.
No cóż, no cóż, no cóż. Musiałem się z tym liczyć, że może to tak wyglądać, ale dwa EX-y takie same. Zresztą z ETB-kami chyba też dwa takie same EX-y wypadły, więc jest to
No, widocznie często lubi sobie ten kolega
powtarzalny bardzo dodatek.
wypadać. No tutaj też jest bardzo mało kart, więc tak jak już wspomniałeś.
Eevee.
No, coś ta pani w kapturze nas tu prześladuje.
Iron Mouth. Ajajaj. O!
O!
<laughs> Dokładam.
Pół punkta jest!
Super! 3 punkty na moim koncie.
Okej, boosterek numer 6, czyli zaczynamy drugą połówkę. Póki co jest nieźle. Gdybym z drugiej miał taki sam wynik, no to byłbym zachwycony. No może w twoim wypadku trochę mniej.
A ja gdybym miał z drugiej taki sam, to byłbym zdziwiony. <laughs> Chociaż w sumie, czy mnie to już dziwi? Chyba nie.
Barum! O, i znowu.
No, to pani często. Szkoda, że w tej wersji się pokazuje.
Siup! Siup!
Oh.
I niestety nic. Słaby początek drugiej połowy w moim wykonaniu.
Booster numer 7 po mojej stronie.
2, 3, 5,5 do 3.
Policz, policz.
Także teraz...
Nie jest jeszcze źle.
Nie, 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 to się w każdej chwili może zmienić i... Mogłoby się to zmienić teraz.
Na przykład, na przykład.
Byłoby na pewno ciekawiej.
O, Pobulu. I co? To Pobulu holo? Nie. Nawet nie.
I energia nawet nie. No trudno, może w następnej rundzie, a może ja już teraz ci tak odjadę.
Zaczynam się niepokoić, jak zwykle w tych naszych battlach. Coraz mniej boosterów, a wynik jaki jest, każdy widzi.
Ale tam widziałem, Paweł, że w komentarzach jest dla ciebie dużo miłości, dużo współczucia. Ludzie chcą ci dawać boostery na ulicy.
Ale jeszcze nikt mi nie dał też.
<laughs> Może jeszcze się to wydarzy.
Zapraszam, jeśli widzicie gdzieś, że sobie idę, to zapraszam boosterkiem zawsze.
O!
Oj, właśnie, właśnie. Rewa wrum.
Jest i eksiak,
Rewa wrum.
i energia zwykła, no ale punkcik na moim koncie się pojawia.
No jest, no jest. Zacząłem się zastanawiać, czy w ogóle możliwe jest jeszcze tutaj <laughs> zmiana tego wyniku.
Myślę, że tak, myślę, że tak. Póki co jest 6,5 do 3.
I booster numer 8 wlatuje na stół. Oj, troszkę za dużo pokazałem, ale najważniejsze jest nadal ukryte.
Ajajaj.
Jest tak bardzo ukryte, że o, pół punktu.
Ajajaj. <laughs> Gratulacje, ale każda inna, popatrz, popatrz.
Może uzbieram wszystkie zaraz.
Każda inna, fantastycznie. Ja mam jeszcze zieloną, mogę ci oddać zieloną.
W zasadzie tak, no tak, tak.
Będzie fantastycznie. No i ja również booster numer 8. <laughs> No, powolutku, powolutku, ale gonisz.
Bardzo powolutku.
Już 3,5.
Za wolno się chyba wziąłem do roboty.
Za późno.
No, dwa boosterki może być ciężko, zwłaszcza jak ja teraz <laughs> takiego dropa teraz strzelę, że w ogóle wam zaraz pospadają kapcie przed ekranami. Popatrzcie na to.
To może jak ktoś wyciągnie panią Casio, to wygrywa automatycznie.
Dobra, no dobra, jestem w stanie w to wejść.
Przynajmniej mam jakieś szanse wtedy jeszcze.
A tymczasem, <laughs> patrz, kolejna do kompletu.
Ale inna, przynajmniej tyle. I oczywiście Tapu Bulu Holo.
Dokładamy.
No, energiami obrodziło.
Tak, jeszcze żółciutka.
To może teraz.
Dawaj.
<laughs> Nie wiem już teraz na co bardziej liczę. Na energię czy...
Teraz za żółtą będą 2 punkty.
O, no to wchodzę w to. Tak się możemy bawić.
Trzeba jakoś urozmaicać sobie te pojedynki.
Sylwią. O.
O Boże. No, słuchajcie.
Jak to jest z powietrzem?
Za wcześnie trochę pochwaliliśmy ten Shrouded Fable, bo początek był całkiem obiecujący, a potem no zaczęło wiać, nie powiem czym,
Ale wszyscy wiemy.
nie powiem gdzie. No druga połówka bardzo rozczarowująca. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś full arcik tutaj dzisiaj wleci.
Ile w ogóle zestaw tych puszek kosztuje?
300 coś pewnie.
Albo i 400.
Albo i 400.
Myślę, że około 450 nawet może kosztować.
Koło 4 dych jedna puszka. Nie, koło 4 dych jedna puszka, to myślę, że tam koło 400 to kosztuje. Może nawet nie całe, jak jest w promce, a z kodem PikaTube jest jeszcze tańsze.
Na Pokeshop.pl.
Oh yeah! A tymczasem <laughs> trzeci, czyli mamy trio i za to powinny być jakieś dodatkowe punkty, jak w tej maszynie z bębnem.
No, okidoki. <laughs> Jakie maszyny?
No co te banany, wiśnie, truskawki?
Że w jednoręki po prostu.
No właśnie, no to mówię w maszynie z bębnem.
<laughs> Okej.
Trzeci okidoki, no i super.
To wkleisz jakiś tam dźwięk świetny.
Tak, ka-ching. Kleję taką grafikę, jak trzy okidoki się nakładają na siebie w maszynie z bębnem.
3 okidoki, a mój ostatni booster teraz wlatuje.
No, to nie wiem, co tu musisz zrobić. No to Casio, dawaj.
No, Casio.
Pokaż mi ten zegarek.
Kiedyś się grało na Casio.
Tak.
Tymczasem nosze, na których nie będą wynosić po tym pojedynku chyba. Oj, oj.
Ty, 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 ty.
Właśnie chyba te dwa EX-y mi wypadły w ETB-ku, także też mam 3. I energia. Oj, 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 oj.
No, koniec twoich dropów na dziś. Ja może pozwól, że podsumuję cię już punktowo, bo można.
No może najpierw otwórz, może otwórz najpierw.
<laughs> No dobrze, może i tak.
Będziemy to podsumować.
Słuchajcie, ostatni booster, no nie wiem. Nic może nie powiem. Może po prostu go otworzę, bo
Co tu gadać?
Ja już się ogadałem na temat tego Shrouded Fable i ten odcinek chyba mojego zdania nie zmieni.
Tak. To jeszcze nie jest nasze ostatnie słowo w kwestii tego dodatku, ale
Nie, nie, nie. Jeszcze będzie ETB na pewno, bo tutaj na odcinek również jedno pudełeczko zostało. No a potem zobaczymy, a potem to już prawdopodobnie będzie nowy dodatek, więc weźmiemy się za niego.
no tak.
Strasznie szybko to wszystko idzie, a tymczasem pierwszy rewersik i...
Ostatnia szansa na Turbo Drops. Jest Turbo Drops.
O!
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
No dobra, okej, <laughs> może być. Może być. Pod spodem holówka.
O, i jeszcze inna.
O, jeszcze fioletowa.
<laughs>
Zapomniałem o niej. Fantastycznie. No super, biorę.
No i fajnie. W sumie to fajnie. Nawet podropiło.
No myślę, że gdybym kupił te 5 puszek, to byłbym zadowolony. Gdybym kupił te 5 puszek, to tak średnio.
Tylko trzeba mieć właśnie na uwadze, że tu mieliśmy aż 20 boosterów, także to też jakby ilość niemała.
Tak jest. No i cóż, przejdźmy do podsumowania tego wszystkiego. Mamy po 3 energie holo z każdej strony, więc tutaj nie będziemy ich może liczyć, bo to się po prostu wyrównuje.
Tak, bez sensu.
Każda inna, to ciekawostka. No i tutaj, po mojej stronie 3 razy Okidoki plus ryba w rum, czyli 4 IX-y, u ciebie i eksik 1.
To akurat fajnie.
No i jeśli chodzi o full arty, no to tutaj 2 do 1 po mojej stronie. No kurczę, fajnie. Chociaż ta karta też jest ładniutka, ale <laughs> zdecydowanie wolałbym ten duet.
No tak. <laughs> Ja również.
No i u mnie jeszcze Ace Spec elegancki. Spoko, myślę, że spoko. No, w sumie po tej przed ostatnim boosterem mówiłem, że zdania nie zmienię, ale zaczynam się łamać.
Delikatnie, delikatnie można chyba się pochylić w stronę tego, że jednak podropiło.
Tak, zaczynam się łamać, bo no zwłaszcza to mnie cieszy bardzo. To mnie łamie, <laughs> proszę Państwa, w tym momencie. Słuchajcie, tak jak mówiliśmy wcześniej, na tym nie kończymy Shrouded Fable, jeszcze będziemy przepalać, jeszcze w międzyczasie odcinki z Polish Card Show, także
Ja żegnam się z wami przez łzy, bo kolejny pojedynek przegrałem.
ja nawet nie będę tego liczył, wynik macie na ekranie, nie chcę tutaj głośno tego mówić, żeby nie było ci jeszcze bardziej smutno.
Pamiętajcie, jak spotkacie mnie kiedyś na ulicy, można mi dać boostera.
Tak jest, a my widzimy się w kolejnym odcinku.
Do następnego.
Trzymajcie się!